O sobie nie wiedziałem prawie nic.
Zęby mam umyte, buź mam umytą, teraz muszę włosy sobie rozczesać. Są w dużo lepszej kondycji, jednak nafta pomogła. Już mi tak nie wypadają i są dużo gęściejsze, to widać od razu, że są takie mięsiste te włosy. Bo tak to miałam strasznie, po prostu bałam się czesać, bo tak jak teraz na szczotce zostaje trochę włosów, to to było masakra, to było tak dużo włosów. Teraz tylko troszkę. To jest takie normalne wypadanie moich włosów. Przy Hashimoto, ja tak mam przynajmniej, zresztą ja nie tylko mam Hashimoto, bo mam niedoczynność tarczycy i inne jeszcze choroby, więc myślę, że to też ma wspólny mianownik. I przez to mam takie słabe i paznokcie, i włosy, i skórę. Bo przedtem to tą gumkę, tą frotkę 3 razy ją zawijałam, a teraz na 2 razy i się trzyma. Włosy widać, że są w lepszej kondycji. No i już tak nie wypadają. No i jeszcze też to pomaga. Jantar. Ja sobie tu psikam właśnie te moje zakola takie. I już widać, ile mam tych nowych baby hairków. Wczoraj się kiepsko czułam, dzisiaj tak samo. Moja pielęgnacja teraz. Najpierw ten Hydranow. To jest bardzo fajne, tak nawilża też skórę. Teraz poczekam, aż to się wchłonie. Dzisiaj to wezmę ten liftingujący krem pod oczy. Dzisiaj będę nagrywki robić. Miałam jechać do ogrodu botanicznego, ale nie, kiepsko się czuję coś. Ostatnio sobie kupiłam, słuchajcie, no to już jakiś czas temu, taki masażer. On jest taką plastikową nasadką zabezpieczającą. Taki masażer do masowania okolic oczu. I nie tylko, bo ja nim masuję też te okolice właśnie tutaj na czole. Tak się nauczyłam, że rano i wieczorem sobie właśnie masuję. Nakładam sobie teraz na ten masażer i tak sobie przykładam. O, i on od razu wibruje. Jak zaczęłam używać, to się okazało, że strasznie mi głowa bolała. I on na dziwnej zasadzie działa, bo on jak przytknę go tak, to on do ubrania nie działa, on tylko na skórze działa. Nie wiem, co to za technika. Ja bardzo polubiłam właśnie sobie tak masować. Dla mnie to taki relaksik. I teraz na drugie oko.
Na powieki jeszcze nałożę troszkę kremu. Chociaż troszkę coś tam może podziała. Jestem nasmarowana. To teraz przebieram się, śniadanko <laughs> i lecimy dalej z tym życiem. Ubrałam się w mój domowy uniform. Później się przebiorę, bo będę nagrywać. No i oczywiście włączyłam komputer, bo lubię pograć czasami w coś, ale zanim pójdę zrobić śniadanko, to muszę wysłać MMS-ki do moich przyjaciół, do znajomych, do rodziny. Tak, wysyłam codziennie, 2 razy dziennie wysyłam na dzień dobry i na dobranoc. Nikt mi nie każe. Moja przyjaciółka swoich znajomych wysyłają sobie tam po prostu SMS-ki, MMS-ki i ja tak też zaczęłam wysyłać do niej, a później do kilku osób właśnie też wysyłam. To się oczywiście zmienia. Niektórzy lubią, niektórzy nie lubią. Tu wysyłam do tych, co lubią, co chcą. Muszę wysłać im <laughs> MMS-ki z życzeniami miłego dnia i zaraz wracam do Was. MMS-ki już poszły, a co dzisiaj im wysłałam? A taki wierszyk. Spójrz pozytywnie w przyszłość, bo ona jest nadzieją. Nie każdy tak uważa, ludzie się z tego śmieją. Posłuchaj serca swego, gdyż ono ci podpowie. Nigdy cię nie zawiedzie, wie, co jest w twojej głowie. Zmartwienia, smutki, troski, niech przeszłość już odejdą. Być może dobre czasy do ciebie wnet przybędą. Idę do kuchni robić śniadanie. Już mam przygotowane do połknięcia, tak. Idę do kuchni i zrobię sobie śniadanko. Chlebek tutaj czeka. Muszę go podzielić, zamrozić na mniejsze kawałki, na 3 teraz dzielę, bo kiedyś na pół, ale pół mi się od razu spleśniał bardzo szybko. Tutaj mam na dole, nie wiem czy zobaczycie, kapucha koło krzesła. Kupiłam w Biedronce wczoraj, po 99 groszy była sztuka, główka. To jak nie wziąć, wzięłam dwie, także myślałam, że może gołąbki, ale nie mam siły na gołąbki, także będzie kapustka dzisiaj robiona do słoiczków, bo tak robię, że później sobie wyciągam i mam. Dzwoni. Z WhatsAppa ktoś mi coś przysłał. Pewnie moja bratannica Marta. Ona mi też wysyła różne obrazki właśnie na dzień dobry, na dobranoc. <laughs> Tak się wciągnęła w to, bo na początku to nie, a później to coraz częściej mi przysyła właśnie coś na dzień dobry, coś na dobranoc. Normalnie towarzyszy mi zawsze radio, jak szykuję sobie śniadanie i w ogóle w ciągu dnia. Teraz nie mogę, niestety. Muszę sobie dziś jeszcze zrobić pastę rybną, bo bardzo lubię z łososiem. Kupiłam sobie łososia w puszce z Biedronce.
Jajko gotowane na twardo, czy tam dwa jajka w zależności. I tego łososia, ciutkę majonezu. Bardzo dobre, naprawdę bardzo dobra. Taką pastę to mam na 2 dni, no góra 3, ale bardzo dobra ta pasta wychodzi. I czasami dodaję troszkę musztardy, bo to w zależności jak czy chcę mieć bardziej taką pikantną, czy bardziej taką delikatną. Tak się prezentuje moje śniadanko. To jest moje śniadanko. Bułeczka pszenna tym razem, sałata, kiełbaska, pomidor żółty. No i tu jest skrojona rzodkiewka i papryka. Idę zjeść, ale zanim zjem, to jeszcze muszę herbatkę sobie zrobić, bo ona już się zaparzyła, zobaczcie. No, kolor jest przepiękny. Bardzo lubię te herbaty owocowe właśnie z Biedronki. Teraz przejął to wszystko Ramsey, nie wiem dlaczego. To już nie jest to samo, co było. Idę jeść. Od razu przyniosłam sobie wodę do popicia, do leków. To nie tylko, bo ja <laughs> wodę to na okrągło piję. Zaraz zajrzę właśnie na YouTube, co tam słychać. Jakie dobroci. Na razie mam straszne golenie, nic mi się nie chce robić, więc oglądam sobie filmiki na YouTubie i podgryzam <laughs> sobie trochę winogron, witaminek troszkę. Później może usiądę do nagrywania, ale na razie nie mam pomysłu w ogóle na nagrywanie. A, właściwie jeden pomysł już mam. Przygotowałam sobie produkty, które będę używać. Tym razem postanowiłam, że wymieszam znowu Jandę i Radiant Dew z Maxa Factora. To jest nowy pigmencik z Glam Shopu, który dzisiaj będę właśnie testować. I oczywiście ta moja baza z Inglota. Korektory, bo myślałam, że te będą dobre. Tu mam jeszcze następną nowość, to jest błyszczyk z Glam Shopu. Puder, mój pilot do zdjęć. No i teraz jeszcze resztę rzeczy przygotuję i siadę do nagrywania. To moje studio nagrań. To jest, wyobraźcie sobie, deska do prasowania. No bo nie miałam takiego stolika, którym mogłabym wykorzystać. Położona blenda. Blenda jest trochę za duża, więc ją spięłam klamrami. Moje lustereczko, to jest takie podświetlane LEDowe. Ręcznik, którym nakrywam kolana. No i moja lampa ring. I w ten sposób nagrywam. Oczywiście to muszę trochę odsunąć, bo <laughs> nie usiądę tam za ciasno. A tu stoi softbox, którego czasami używam, jak jest za ciemno, ale dziś jest dosyć widno, więc myślę, że tylko sama lampa ring wystarczy. Ona ma ten uchwyt na telefon. Kładę sobie telefon i sobie nagrywam. Tu sobie siedzę na tle moich aniołków. Kwiatki mi towarzyszą, moje skrzydło kwiaty. Wszystko zaraz poprzynoszę i ubiorę się i będę nagrywać. Tu widzicie mnie w lusterku.
Tak zrobiłam koczek, bo no niestety takie już nie chciały się układać za bardzo. Tu już się rozstawiłam właśnie z pędzelkami, z kredeczkami, <laughs> chusteczki oczywiście. Po tej stronie mam to moje pudełko, gdzie trzymam wszystkie paletki. Tu mam gąbeczkę, no wszystkie korektory, pudry i tym podobne. No i tam mam jeszcze rzęsy. Bardzo długie są. Ja już usiadłam i teraz będę produkować nowy filmik. <laughs> No a później jak skończę, to wtedy będziecie mi dalej towarzyszyć. Skończyłam nagrywki. No tak jest właśnie bez włączonej lampy. Teraz muszę posprzątać. Pozanosić wszystko. Tak, tak, mam dresy na sobie, tak. <laughs> Muszę pędzelki moje pozanosić i wszystko inne. A to resztę to już do pokoiku. To już przesuwam na miejsce. Tak to wygląda w świetle dziennym. <laughs> Muszę zaraz je odkleić, bo straszne mam obciążenie. Ściągam biżuterię, przebieram się i dalej do pracy, rodacy. <laughs> Muszę edytować filmiki swoje. Tak, muszę edytować filmiki. Ale muszę wam powiedzieć, że zawsze makijaż mi poprawia humor. Zawsze. No aha, jeszcze jest po 15, więc muszę szybciutko sobie zagrzać obiadek. A mam kurczaka, pałeczki, pychotka. <laughs> Czeka mi jeszcze kapustka właśnie do pokrojenia, do zrobienia na gęsto. Ciąg dalszy będzie niedługo. Ja mam już ulgę, o jak dobrze. A zaraz chyba zmyję makijaż, ale najpierw sobie zjem obiadek. Ja strasznie lubię śpiewać, szczególnie jak robię kolację, to podśpiewuję. Moi sąsiedzi już się przyzwyczaili widocznie, bo nie zwracają widocznie uwagi na to, że ja sobie podśpiewuję. A ja ci cały świat śpiewam, na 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 na. A ja ci błękit nieba. Da, da, da. A ja ci cały świat wyśpiewam, lasy i pola, zieleń drzew. A ja ci zimą odejść nie dam, zabiorę cię na drugi brzeg. To są moje pałeczki. Pałeczki idą do piekarnika na jakieś 10-12 minut. Dzisiaj mi się nie chce gotować, nie chce mi się ziemniaków, mam młode ziemniaczki, ale kompletnie mi się nie chce, więc będzie buła. <laughs> Buła, kapucha i pałeczki upieczone. Nie chce mi się kompletnie, mam lenia dzisiaj. Jakaś taka jestem nie w sosie od rana. Chociaż cieszę się, że mi makijaż wyszedł.
<laughs> Później się zobaczymy. Zjadłam obiadek, teraz muszę zmierzyć ciśnienie krwi. Już jest godzina 16, ja miałam o 14, oczywiście o 14 jeszcze nagrywałam. A muszę mierzyć codziennie ciśnienie krwi, dlatego że mam chore serducho. Trzeba kontrolować, mimo że nie mam za niskiego ani za wysokiego, no ale biorę leki, które mi tam normalizują to ciśnienie. Więc jak jest za niskie, to jest też niedobrze, jak jest za wysokie, to też niedobrze. <laughs> Czy tak, czy tak, to niedobrze. Powinno być w normie. Zobaczymy, czy będę miała w normie.
Proszę upewnić się, że mankiet znajduje się na poziomie serca. Proszę nie poruszać się, nie mówić. Rozpoczynamy pomiar. Ciśnienie systoliczne 123 mm słupa rtęci. Ciśnienie diastoliczne 70 mm.
O! Puls ma 92, ale nie, to jeszcze do 110 jest norma. Tak, ja mam migotanie, więc ja mam taki właśnie, jakbym biegła <laughs> puls. Dobrze, zmierzone. Najważniejsze. <laughs> Odkładam na miejsce. Cóż, oglądam sobie vloga, ale chyba się wezmę za swój filmik. A to w ogóle też bym się położyła trochę. <laughs> No tak jest, Polek po jedzeniu, nie? A muszę zmyć makijaż. Dobrze, że rzęsy ściągnęłam, ale ciągle jakbym je miała na oczach. Ciągle czuję ten klej chyba, który mnie tam obkleił. Biorę się za edycję mojego filmiku. Mam trochę zrobionych i muszę poedytować. A na edycji schodzi najdłużej. <laughs> Nagrywa się szybko, natomiast gorzej jest z edycją. Mam w edycji ciasto, regan. Tu edycja idzie pełną parą. Muszę to skończyć, bo już jestem mniej więcej może w środku. Tak. Mój komputer nie chce dzisiaj ze mną współpracować, więc włączyłam mu renderowanie. Niech sobie renderuje. Idę do łazienki. Muszę zmyć makijaż. Sięgam po płatki. To są Dada. I mój ulubiony płyn micelarny. Umyję twarz wodą też. Zawsze tak robię, jak zmywam makijaż, to zawsze, żeby skóra oddychała, to trzeba to wszystko zmyć. Najpierw tym, a potem już wodą. Skończył mi się właśnie ta pianka z miodem manuka. Idzie do denka, a teraz mam nową. Taki krem oczyszczający z Izany. Sunsu, czyli taka koreańska pielęgnacja. Zobaczymy, co to będzie <laughs> za cudo. <laughs> Jaka jest różnica, no. Duża, jak się maluje, wiem, że ja o wiele lepiej wyglądam, jak się maluję. Grzywkę już mam coraz dłuższą, ale nie chcę jej obcinać. Chcę ją zapuszczać. Zobaczyć, jak będę wyglądać z dłuższą grzywką. Tylko jeden taki płatek to mi wystarczy, żeby całą twarz zmyć. I teraz nałożę sobie ten kremik. On jest taki biały. Tamten to był żółty, a ładnie pachnie. To mój pierwszy raz dzisiaj z użyciem jego. Ładnie się też pieni, ale szczypie w oczy. O, tamten nie szczypał.
Od razu lepiej. Aż rozpryskuję. Trochę właśnie czekam, aż się wchłonie. To teraz sobie kremik wklepię. Muszę Wam powiedzieć, że ten kremik z tym lnem jest rewelacyjny też. On nie spłyca zmarszczek, ale on jest tak treściwy, taki odżywczy naprawdę. Bogaty krem odżywczy na dzień i na noc. I on naprawdę tak jak się posmaruje, to rano wstaję i nie mam takiego ściągnięcia jak zawsze. Po nim nie, naprawdę. O, jak lubię. To jest przyjemność. Tego mi trzeba. Ja mam skórę suchą, także ona potrzebuje cały czas nawilżenia. Ja nawet nią powieki smaruję i w ogóle mi nic nie piecze. Bardzo fajnie łagodzi właśnie ten kremik. Rewelacja. Ostatnio jak byłam w Biedronce, to szukałam, czy są, nie ma. Ale wiem, że dużo ludzi na nie poluje. 4,5 godziny się renderuje filmik, który ma 15 minut. <laughs> Niestety. Tyle to wszystko trwa. Tak po myciu musi być kremik. Obowiązkowo. Tym razem BeBeauty z koenzymem Q10. No taki sobie, wolę te z cienia z Lidla, ale ja do Lidla mam daleko z domu. Z pracy to mam blisko, mam po drodze, ale z domu to mam daleko. Pooglądam se w telewizji, coś porobię. Może kapuchę wezmę, zrobię. Nie wiem, czy będę miała siły na tyle. Niestety filmik mi się nie zrenderował, wyskoczył jakiś błąd. Jakiś tylko fragment się zapisał i niestety nic z tego nie wyszło. Więc wróciłam do edycji, ale w tej chwili już jest 21:15, więc zasłoniłam okna w kuchni i robię kolację. Tym razem idzie chlebek, mój ulubiony lniany, mam z Herta. I muszę powiedzieć, że dzisiaj nawet nie jadłam nic słodkiego, co jest naprawdę <laughs> rzadko spotykane. I znowu papryka, rzodkiewka, to mój ulubiony zestaw warzyw. Ostatnio ciągle za mną chodzi piosenka Portofino. Portofino, anche la corazza più, è solo il destino. A Portofino, mai vedo più. Nie znam włoskiego. Uczyłam się, nie znam.
To Dalida śpiewała piosenkę. Dalida, ale polscy wykonawcy też śpiewali. Magda Umer śpiewała, Sława Przybylska. Kto tam jeszcze śpiewał tą piosenkę? Violetta Villas też śpiewała. Także dużo wykonawców. O Portofino, a ja bym chciała pojechać do Portofino. <laughs> Nawet patrzyłam, ile kosztują właśnie wynajęcie właśnie takiego, czy pokoju w hotelu, czy jakiegoś mieszkania. To straszne pieniądze. Nie stać mnie na Portofino, chociaż strasznie bym chciała tam pojechać, zobaczyć. I tak prezentuje się moja kolacja. Dwie kromeczki, warzywa, oczywiście muszą być. Kończę teraz herbatkę. Mam wszystko gotowe, to idę zjeść. No cóż, moi drodzy, tego vloga już muszę kończyć. Jest już dosyć późno, 23:06, a ja muszę jeszcze ogarnąć naczynia, bo nie zrobiłam tego wcześniej, zasiedziałam się jak zwykle. Myję naczynia, myję się, kładę się spać, a jutro czeka mnie praca, bo pracuję zdalnie, z domu, bo z domu, ale jednak swoje muszę zrobić, więc ja już się z wami żegnam. Do miłego, pa!